Witajcie! We wrześniowym wydaniu tego newslettera chciałam zwrócić Waszą uwagę i zachęcić Was do odwiedzenia portalu partnerskiego i stosunkowo nowego programu szkoleń Sales Expert. Jesteśmy w tej chwili na portalu partnerskim. W zakładce Training and Certification wybierzcie proszę Training Overview. Kolejną zakładką, do której należałoby wejść, jest Training Certification Programs. Sales Expert Program. Wejdźmy w niego. Jak widzicie, zostajecie przekierowani do Poly University. Jest to zewnętrzna platforma, na której znajdują się wszystkie kursy, szkolenia i egzaminy, które możecie znaleźć w Poly. Program ten oparty jest na trzech poziomach. Pierwszym poziomem jest Sales Specialist. Możecie go znaleźć tutaj poniżej. Sales Specialist, dowiecie się z niego o trendach na rynku UC, naszym partnerstwie z Microsoft i Zoom, ankiecie Personas oraz o rozwiązaniach Poly znajdujących się w naszym portfolio. Aby rozpocząć kurs, należy kliknąć tutaj. Po ukończonym kursie możecie ukończyć go egzaminem. Egzamin jest dość krótki, składa się z 10 pytań. Trzeba go zdać na poziomie 80%. Kolejny poziom to poziom Sales Expert. Aby się do niego dostać, przechodzimy do zakładki Sales Expert Program. Sales Expert Program daje Wam możliwość pogłębienia swojej wiedzy z zakresu słuchawek, voice'u i wideo. Każdy z kursów, które widzisz tu, headset, voice i wideo, każdy z nich możesz ukończyć egzaminem. W momencie, kiedy ukończysz wszystkie trzy egzaminy z wynikiem pozytywnym, zostaniesz wypromowany na Sales Solution Experta. Dodatkowo, po ukończeniu każdego egzaminu ze słuchawek, voice'u bądź wideo, będziesz w stanie pobrać z naszego portalu odznakę, na przykład Video Sales Expert, na przykład Headset Sales Expert. Co jest ważne, w momencie ukończenia wszystkich trzech egzaminów automatycznie zostajesz wypromowany na Sales Solution Expert. Pamiętajcie proszę o tym, że za każdy egzamin uzyskany ukończony pozytywnie, dostajecie punkty do scorecardu. Wszystkie szkolenia i egzaminy są darmowe, a do egzaminu można podchodzić dowolną ilość razy. Jeżeli masz jakieś pytania dotyczące programu Sales Expert, zapraszam do kontaktu ze mną lub z działem EMEA Partnering pod adresem mailowym emeapartnering@poly.com.